Ludzka, na Emilex. Dzisiaj ze mną Bartek, którego nie słyszycie niestety, ale może wam się <laughs> przywitać migowo. No i powiedział się maneczko, jakby ktoś <laughs> nie wiedział. <laughs> Więc tak, jak widzicie, jesteśmy razem po paru miesiącach. Jesteśmy razem w grze, którą na pewno widzieliście już dużo na moim kanale. No i postanowiliśmy razem z Bartkiem, że będziemy po prostu dalej mieć współpracę. No i się spytacie, dlaczego mamy niebieskie stroje, niebieskie samochody, a gdzie gang czerwonych? Po prostu nam się znudził i postanowiliśmy, że po prostu będziemy mieli gang niebieskich. No jeżeli chcecie dołączyć do mojego gangu, to napiszcie w komentarzu swój nick, platforma PS4 musi być. No i wymagane kolory to jest oczywiście niebieski, czarny, no i jeszcze tam jakieś dodamy. Tam w komentarzu jeszcze dodam. No i co? Zostawcie też lajka i subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i wbijajcie na kanał Bartka, który będzie nazwa kanału w opisie, więc będziecie mogli wbijać. I co? Jeszcze Bartek coś tutaj doda i potem ja powiem, co on powiedział. No dziękuję, do widzenia. <laughs> Dobra. Także trzymajcie się, do następnego i elo.